Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć, witajcie w nowym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mamy dwa nowe zestawy od klocków blocków.
Tak jest, słuchajcie, tutaj mamy dwa całkiem sporej wielkości zestawy. Pierwszy jest z My Police, um, to jest y, posterunek policji, dokładnie.
Posterunek policji
Natomiast tutaj mamy z serii My Army i to jest baza wojskowa. Zobaczcie, obydwa te pudełka y, są generalnie tego samego rozmiaru, natomiast w posterunku policji dostajemy znacznie więcej, bo aż trzysta czterdzieści siedem elementów, a w bazie wojskowej dwieście pięćdziesiąt jeden. Dzisiaj generalnie poświęcimy sobie cały odcinek na y, opisanie tych dwóch zestawów i ich porównanie, dokładnie.
i porównanie.
Także czekaj, co my tutaj możemy, Adaś, zobaczyć?
No to
Może z tyłu, czy tutaj więcej zobaczymy? Czy to jest chyba ta sama grafika? No generalnie tak. Tutaj w posterunku policji dostajemy czterech ludzików, cztery figurki, z czego trójka to będą policjanci, jeden złodziej, jakiś przestępca taki.
jeden złodziej.
Tutaj nawet jest, zobaczcie, że poszukiwany i nagroda dwadzieścia pięć tysięcy dolarów.
Poszukiwany.
Uuu, strasznie dużo. Aha, i tutaj jeszcze słuchajcie, na dole mamy inne zestawy. Tak wyglądają. Tutaj mamy ten nasz posterunek. Tutaj obok jest jakiś inny. Kilka pojazdów. Tutaj jakieś motory, kłady. I generalnie tutaj jeszcze też na jakiejś wysepce. Także spoko. To jest z My Police. Natomiast tutaj, co my tutaj mamy? Zdaje się, że figurek chyba jest jedna mniej. Tutaj mamy trzy figurki, bo nie mamy żadnego złego gościa. Chociaż ten tutaj z tym uśmieszkiem <laughs> wygląda zabawnie. A na pewno mamy, co to jest?
Drona.
To jest chyba dron. Na początku myślałem, że to jest samolot, ale raczej dron z tego względu, że chyba ludzika tam nie wstawimy. Chyba nie ma szans. Um, I tutaj będzie pojazd, jakiś taki quad z taką wyrzutnią wielką z tyłu.
Quad.
Aha. Spoko. No i oczywiście sama baza. Fajne są te klocki, tutaj nie widziałem takich w sumie wcześniej, imitujące worek z piaskiem.
No.
Bardzo fajna sprawa. I tutaj taka wieżyczka z boku, jakaś taka strażnicza. Myślę, że tam jeden gościu da radę kogoś wstawić z jakimś karabinem czy coś.
Wejdzie, no.
I tak. No i dobra, y, możemy jeszcze tylko zobaczyć to z drugiej strony. Czy jest tutaj coś, co by nas zainteresowało? To samo.
Czołgi.
Uuu, faktycznie. Właściwie to jest czołg, to jest chyba tylko jeden, tylko ten.
A to co to może być?
A, no jakaś taka ciężarówka opancerzona, coś takiego. Tamto to jest dopiero wielkie działo, co nie? Super.
No.
A tutaj otwarta, samolot, spoko.
Samolot?
Mhm. O, i tutaj zobacz, Adaś, jakiś taki pustynny kamuflaż. Pustynny albo zimowy w sumie. I tutaj, i tutaj myślę, że te pojazdy by się odnalazły. No ale dobra, to słuchajcie, zrobimy tak. Otworzymy sobie te zestawy, poskładamy i zaraz do Was wracamy i wszystko Wam tutaj dokładnie opiszemy.
I okej, słuchajcie, tak jak widzicie, mamy już tutaj wszystko pobudowane. Adamus, od czego tutaj zaczniemy? Co możemy najpierw pokazać?
Myślę od policji.
Chyba tak, od posterunku. Zerknijcie najpierw tutaj tylko na wyrazy twarzy i tutaj jakie ubranka mają ci nasi policjanci i ten jeden przestępca. Tamten z tyłu, w okularkach. Spoko wygląda.
Dalej mamy pojazdy.
Aha.
Helikopter.
Tak jest. Jest tutaj kilka naklejek. Mamy na napis City Police. Zobaczcie, tam jest miejsce na jednego ludka. V dwadzieścia jeden. Obrotowe oczywiście to śmigło. Tamto z tyłu. Czy tutaj jeszcze jakieś lampki? Tutaj niebieska, tam czerwona. Oczywiście ster w środku.
Ja w ogóle zauważyłem, że to fajny klocek. Ten.
Który, który, który? A, taki, to jest zaraz.
Osobny.
Jak to działa? To jest taki łącznik. A, w ten sposób. Aha. Natomiast y, tutaj jeszcze mamy, słuchajcie, na samej górze miejsce do lądowania tym helikopterem.
To. E, taka.
Idealnie. Natomiast drugim pojazdem jest tutaj nasz radiowóz. Zobaczcie, tam tak naprawdę mieści, zależy jak ich tam powwciskać, ale generalnie jeden kierowca i tam z tyłu pasażer, to, to, to już tak na lajcie się mieszczą, a na upartego wejdzie ich więcej, tak? To wygląda w ten sposób, tutaj jakieś napisy policja. Zobaczmy tutaj jeszcze z tej strony, kierownica i tak naprawdę tyle od spodu, podstawowy myślę taki. Natomiast słuchajcie, sam tutaj posterunek może weźmiemy sobie, czekaj, tych ludków przestawimy i zobaczmy, co my tutaj mamy. Generalnie tak, tutaj jakieś takie dwa e, kwiatki nam rosną, czy to jakieś krzaki, ciężko, <laughs> ciężko powiedzieć, co to jest. Natomiast dalej mamy, tak, od początku mamy wejście, tutaj jest taka, o, zobaczcie, podwójne drzwi, barierka. Zaraz po wejściu to chyba musimy obrócić i z drugiej strony pokazać.
To tak o. No, bronie.
A właśnie, słuchajcie, tu jeszcze odstawiliśmy, to zanim przejdziemy tam, zobaczcie, jakiego różnego rodzaju mamy tutaj karabiny, pistolety.
Nawet noże.
Po kolei, zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj karabin, snajperka, może to wszystko jakoś wam pokażę a w takim miksie, o. No i dobra, słuchajcie, wracając teraz tutaj, tak jak Adam otworzył te drzwi, ludek może nam tutaj wejść. W środku mamy kolejne drzwi, to już jest tutaj, żeby się dostać do malutkiej celi. No, zobaczcie, tam nie ma zbyt dużo miejsca, tak naprawdę jest tylko prycza i jakiś taki stoliczek, no i oczywiście kraty, gdzie więzień może tam obserwować yy, ulicę i czekać, aż ktoś go stamtąd uwolni albo coś.
Ulicę.
Tutaj dalej na tym parterze jeszcze jest jedno stanowisko dla policjanta, tam tutaj przy komputerze, zobaczcie. O, tak wygląda, coś tam, coś tam namierza, nie wiadomo, co on może robić. A nie ma tutaj żadnego sposobu, żeby dostać się na górę, także ludek musi jakoś się przeteleportować albo podskoczyć wysoko. Tutaj również mamy wejście od tej strony, drzwi i też dla drugiego ludka, zobaczcie, komputer, on już tutaj obserwuje coś, co, co, coś innego.
Komputerek. Jakiś teren wymierzył.
Mhm, coś w, w jakimś terenie, tak jakby osaczyli kogoś tam w środku i tutaj mają różne radiowozy. Ciekawe. Natomiast tutaj jeszcze zobaczcie, tutaj jest antena i obracany taki w ogóle z napisem Police Station.
Antena.
Coś takiego, że gdzie nasz policjant może wejść i po prostu obracać się i obserwować okolice, sprawdzać wszystko, um, co tu jest grane.
Obserwować.
Tutaj wyżej natomiast oczywiście stoi nasz helikopter i jest jeszcze taki, zobaczcie, Tutaj, um, jak to nazwać? Antenka jakaś taka. Bo tutaj, tutaj jest antenka, tutaj talerz satelitarny. O, to będzie lepsze słowo. I tak naprawdę, słuchajcie, z tego zestawu to wszystko. Jak dla mnie najciekawszą... Wow!
Dobra.
Jak dla mnie, słuchajcie, najciekawszą rzeczą to są właśnie te bronie, których nigdy wcześniej nie mieliśmy i one są generalnie kompatybilne ze wszystkimi innymi klockami, także bardzo fajnie to wzbogaci naszą kolekcję, jakaś krótkofalówka, wszystko. Świetna sprawa. Dobra, odstawmy może tych ludków gdzieś tutaj odrobinkę na bok, ale odrobinkę.
Okej.
Tutaj nie ma co się na tym skupiać teraz. I przejdźmy, słuchajcie, tutaj do tej bazy wojskowej.
Okej.
Zobaczmy najpierw wszystkich ludków, czyli tak, tego gostka, którego trzymasz, ja go tutaj przyzumuję, zobaczcie.
Śmieszne ma okulary.
W ogóle śmieszny gość, tak jakby był starszy. No, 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 dobry, dobry szpenio. Nadruki tutaj, tak jak widzicie, takie moro tego typu. Tutaj tego, może nawet nie będziemy go ściągać, tylko ja tutaj, o, tutaj go złapię, zobaczcie. Tutaj też jest gościu, tu ma jakąś ranę na tym. Czekaj, może jakbym mu to zdjął, byłoby łatwiej. Zobaczcie, jaka rysa tutaj, rana.
Typowy wojownik.
Tak jest. Oddam mu tutaj czapeczkę z boku. I tutaj jest chyba najfajniejszy ludek z tych wszystkich w sumie zestawów. I to jest ten, zobaczcie. Ting. Super. Super beret. Z tyłu te figurki wyglądają w ten sposób. Bardzo fajny uśmiech, zadowolony. I on tutaj, ja nie wiem, czy on nimi rządzi, czy co.
Jakiś kapitan pewnie.
Ale tak, jakiś taki o wyższym stanowisku. No ale dobra. Dalej słuchajcie, co my tutaj mamy z pojazdów, to szybciutko. Tutaj jest ten quad.
Kład z y, rakietnicą.
Tak, czy ona tutaj w jakiś sposób strzela, czy to jest tylko i wyłącznie... Zdaje się, że tylko... To tylko ma wyglądać, ale ten pocisk tutaj fajnie, profesjonalnie, no.
Super. A teraz zauważyłem, że to może być broń, jak to odczepimy.
I że z ręki może strzelać tym.
No, jakoś tak o. Mm.
Mogłoby być. Następnie, słuchajcie, mamy tego malutkiego zielonego drona. Zobaczcie, jak wygląda. To taki malutki samolocik, który może tutaj latać po okolicy, obserwować, a może też jakąś bombę zrzucić albo coś.
I obserwować. Myślę, że to chyba jakaś kamera.
To może być kamera, tak? Albo że będzie mrugać z góry i... On... No chyba tak, albo jakaś... To jakaś kamera na podczerwień albo coś.
Dalej mamy taką strażnicę. Zobaczcie. Tam można wsadzić gościa.
Jesteś tu nieznajomy?
I on tutaj pilnuje. Tutaj z tyłu drabinka. Bardzo taka lekka konstrukcja, ale spełnia swoje, jak gdyby te, te, to, to zadanie, które ma spełniać.
Wymagania. W ogóle to jest dachówka,
To wszystko jest cacy. Mhm, na samej górze, bo to widzisz, no tutaj jest jakieś metalowe elementy, natomiast tutaj już reszta z drewna zrobiona. I tutaj przechodzimy już teraz, słuchajcie, do samej bazy. Tutaj jest nawet podpisane Army Base. Już Adam pokazuje, tutaj jest chyba jedno z ciekawszych rzeczy, bo tam możemy posadzić jednego z żołnierzy i zobaczcie na dwa takie karabiny.
żeby chronić tę bazę.
Tak, zobaczcie, jaki ostry ogień z tego może być, no.
Tu w ogóle widziałem ten sam karabin.
Tak, tylko jeden. Tutaj jest jak gdyby tak z boku, tutaj jest taka oszklona część. Zobaczcie, tutaj już udało ci się zdemontować. W sumie wejście było z tamtej strony, ale tutaj chciałem wam pokazać, zobaczcie, jaka jest drabina z tej i tutaj na górę, gdzie można się dostać do tego wielkiego radaru. Radar jest fajny, bo można go obracać dosłownie tak, jak nam się, tak jak nam się podoba, także nie ma tutaj problemu, że tylko na tamto.
W każdą stronę. Mamy tu na drugim piętrze łóżko.
Takie podwójne, czyli lepiej chyba będzie, jakbyśmy... O, tutaj, zobaczcie. Podwójne łóżko. Czy na tym poziomie, Adaś, jeszcze coś, czy po prostu...
Nie, to jest takie...
Tak naprawdę tutaj jeszcze jest takie miejsce, gdzie nasz ludek może tutaj stać i jest zabezpieczony z tej, z tej strony barierki, a tutaj zobaczcie taki fajny klocek imitujący właśnie yy, worek z piaskiem.
No, wygląda trochę jak poduszka. I to powinno być na przykład tutaj.
Zawsze można zamienić, tak, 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 taką, zamiast takiego twardego klocka postawić właśnie coś takiego, no, ciekawy pomysł. Czy tutaj jeszcze na tym poziomie chyba nie bardzo, tutaj tak obserwuję, obserwuję, ale chyba nie. Niżej za to na pewno, słuchajcie, z tej strony tutaj mamy dwa stanowiska z komputerami.
Ej, to same te nadruki jak w policji.
Tak, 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 ale zaraz zobaczycie, jak tutaj przyzumuję. Mam nadzieję, ok, coś tutaj widać. Z tym, że jedno z tych stanowisk, to pierwsze z prawej, nie ma miejsca siedzącego, bo fotel jest tylko jeden. Zobaczcie tutaj z tej strony. O, tutaj idealnie to widać. Jeden fotel, dwa komputery. A zaraz, to w sumie może pracować jeden gościu przy tych dwóch monitorach.
A i... no.
Czasem nie, niektórzy mają taką pracę, że potrzebują dwóch monitorów. Natomiast tutaj na dole możecie zobaczyć, mamy szafki, one są w tej chwili puste, ale jakbyśmy chcieli, to możemy z tego drugiego zestawu z posterunku policji te wszystkie bronie, może nie wszystkie, ale część, jakieś noże, tego typu rzeczy tutaj pochować.
Stawić.
Fajnie, że jest taka przestrzeń. Czy tutaj jeszcze na dole jest jakiś taki stolik? I tak naprawdę, słuchajcie, to by było na tyle.
To tyle.
Czy tutaj jeszcze... Tutaj jeszcze drzwi zewnętrzne, to w sumie takie główne, od nich powinniśmy zacząć, ale już opowiedzieliśmy o wszystkim, także tutaj jeszcze dodam. I chyba, chyba tyle.
Tu w ogóle przejście też, takie bardziej zabezpieczone.
To znaczy, czy zabezpieczony bardziej jest tak głębiej trochę, chyba że ja tego klocka źle wstawiłem.
Tu się tutaj tak.
<laughs> Też jest taka możliwość. Ale dobra. I wielki napis Army Base.
Okej.
I w porządku. Adamus, jak uważasz, który z tych zestawów bardziej Ci się podobał?
No, tu jest więcej broni, takich akcesorii, ale tutaj jakoś fajniej wygląda moim zdaniem.
Mhm.
W sensie
Powiem Ci, ja, ja myślę tak samo. Największym plusem tego zestawu, jak dla mnie, to jest cały ten zestaw broni.
różnorodność.
W ogóle snajperki to ja się tutaj nie spodziewałem, ale to bardzo fajny, mi, taki miły dodatek.
Ale tutaj, tako, mm,
Jakby tutaj w sumie wymontować tą szybę stąd, to gościu mógłby ze snajperki tam obserwować wszystkich, to przez lunetę.
tutaj, albo tutaj. Jakby to się otwierało.
Ale tak z biura, z biura chyba nie pasuje. <laughs> Ale dobra, a, albo z helikoptera jeszcze.
A, tutaj, na obracającym się.
Nie, normalnie stamtąd i tutaj taka, tylko że oni tam we dwójkę nie wejdą. Nie, nie może być pilot i, i snajper na przykład. Chyba by się tam nie zmieścili. Także słuchajcie, ten zestaw to zdecydowanie Wam polecamy, jeśli chodzi o bronię i różnego rodzaju akcesoria. Bardzo fajna sprawa. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o taki ogólny wygląd i klimat, jaki um, tutaj te klocki dają, no ewidentnie patrzysz na to i od razu widzisz bazę wojskową, tak? Tutaj nie ma, tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
Fajnie wygląda.
No dobra, także, ale generalnie jakbyś miał wybrać tylko jeden, co byś chciał?
Myślę, że jednak wojskowy.
Powiem Ci, mimo że ten jest no, znacznie więcej, to jest jedna trzecia klocków więcej, to ja też bym się skupił i, i, i wybrał ten. I okej, słuchajcie, w takim razie dotarliśmy do końca tego odcinka. Jeśli Wam się ten filmik podobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. I co? Widzimy się z Wami w przyszłym naszym filmie. Do zobaczenia!
Narka!